Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się na chwilę, zanim spuściłeś wodę w toalecie i naprawdę przyjrzałeś się temu, co tam zostaje? Większość osób nie. To temat niewygodny, krępujący, często wręcz uważany za tabu. Ale prawda jest taka, że kał jest jednym z najważniejszych sygnałów, jakie ciało może nam wysłać. To nie jest przesada. To nie jest straszenie. To jest biologiczny komunikat o stanie zdrowia, który dzieje się codziennie i którego prawie nikt nie zauważa. Wiele poważnych chorób, takich jak problemy z wątrobą, trzustką, jelitami, a nawet rak jelita grubego, zaczyna się po cichu, bez bólu, bez gorączki, bez widocznych objawów. Ale bardzo często pierwszy znak ostrzegawczy pojawia się właśnie w toalecie. Dlatego dzisiaj chcę, abyśmy porozmawiali o tym szczerze, spokojnie i bez wstydu, bo świadomość może uratować życie twoje albo kogoś, kogo kochasz. Witaj na kanale Zdrowie plus Życie, miejscu, w którym mówimy o zdrowiu w sposób ludzki, prosty i konkretny, tak aby każdy niezależnie od wieku mógł zrozumieć swoje ciało i zadbać o nie na czas. Jeśli ten temat dotyczy ciebie, twoich rodziców lub dziadków, zostań z nami do końca. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj Zdrowie plus Życie i napisz w komentarzu: Dbam o swoje zdrowie to mały gest, ale może być pierwszym krokiem do dużej zmiany. Kał może wydawać się czymś banalnym, zwykłym efektem ubocznym trawienia, czymś, o czym najchętniej nigdy byśmy nie rozmawiali. Ale w rzeczywistości jest jednym z najbardziej bezpośrednich i czytelnych komunikatów, jakie wysyła twój organizm. To, jak wygląda, jaką ma konsystencję, kolor, zapach i jak często pojawia się w toalecie, nie jest przypadkiem. Odzwierciedla to, co dzieje się wewnątrz ciebie w układzie pokarmowym, jelitach, wątrobie, trzustce, a nawet w układzie odpornościowym i hormonalnym. Jelita są często nazywane drugim mózgiem. Nie tylko dlatego, że posiadają rozbudowaną sieć połączeń nerwowych, ale również dlatego, że to właśnie tam powstaje znaczna część substancji, które regulują nasz nastrój, energię, apetyt i reakcje odpornościowe. Gdy jelita pracują prawidłowo, czujemy się lekko, mamy więcej sił, lepiej śpimy, mamy spokojniejszą głowę. Gdy jelita są przeciążone, zapchane, podrażnione lub pozbawione zdrowej mikroflory, pojawia się zmęczenie, wzdęcia, drażliwość, problemy z wagą, mgła umysłowa, a często także ból, choć wiele osób nie potrafi od razu połączyć tych objawów z trawieniem. I właśnie dlatego kał jest tak ważny, pokazuje, co dzieje się w środku, zanim objawy staną się widoczne na zewnątrz. Aby lepiej zrozumieć ten sygnał, lekarze korzystają ze wspomnianej skali bristolskiej, która opisuje kształt i strukturę stolca od typu jeden aż do typu siedem. Stolec typu jeden to małe, twarde grudki wyglądające jak bobki kozie, które są trudne do wydalenia i często powodują ból. To znak, że jelito trzyma masy kałowe zbyt długo. Woda jest z nich prawie całkowicie wyciągnięta, więc stają się twarde i suche. To klasyczny obraz zaparcia przewlekłego, które może prowadzić do hemoroidów, pęknięć odbytu, bólu brzucha, a nawet stanów zapalnych. Na drugim krańcu skali znajduje się typ siedem stolec wodnisty, który oznacza, że treść pokarmowa przeszła przez jelita zbyt szybko, zanim organizm zdążył ją prawidłowo przetworzyć.
Może to być wynik infekcji, zatrucia, stresu, zaburzeń trzustki, jelita drażliwego lub stanów zapalnych. Idealny stolec znajduje się pomiędzy tymi skrajnościami, powinien być miękki, uformowany, gładki, łatwy do wydalenia, przypominający kształtem kiełbaskę o jednolitej strukturze. To oznacza, że organizm przetwarza pokarm w odpowiednim tempie, jelita pracują rytmicznie, a mikrobiota jest zrównoważona. Jednak wygląd stolca to nie tylko kwestia konsystencji. Kolor jest równie ważny. Typowy brązowy kolor pochodzi od żółci wytwarzanej przez wątrobę. Jeśli stolec jest bardzo jasny, szarawy lub jak glina, może to wskazywać na problemy z drogami żółciowymi lub wątrobą, żółć nie dociera tam, gdzie powinna. Jeśli stolec jest zielonkawy, zwykle oznacza to, że treść pokarmowa przeszła przez jelita zbyt szybko lub że w diecie było dużo zielonych warzyw, co samo w sobie nie jest groźne, ale może być sygnałem przyspieszonej pracy jelit. Stolec żółty, tłusty i błyszczący, trudny do spłukania, sugeruje problemy z trzustką lub z wchłanianiem tłuszczów. Organizm nie jest w stanie rozbić i przyswoić lipidów, więc wydala je w prawie niezmienionej formie. A gdy stolec jest bardzo ciemny, czarny, smolisty, to sytuacja poważna. Może to oznaczać obecność krwi z górnego odcinka przewodu pokarmowego. Krew zmienia kolor podczas trawienia i przybiera barwę czerni. To zawsze wymaga pilnej konsultacji lekarskiej. Tak samo jak świeża krew widoczna na papierze lub w toalecie może być wynikiem hemoroidów, ale może być również sygnałem polipów lub zmian nowotworowych. Nigdy nie wolno tego bagatelizować. Ważna jest również częstotliwość wypróżnień. Idealnie raz dziennie, najlepiej o podobnej porze, co wskazuje na rytm metaboliczny i hormonalny organizmu. Ale normą może być także wypróżnianie co dwa dni, jeśli nie towarzyszy temu ból, wzdęcia ani poczucie niepełnego wypróżnienia. Problem pojawia się wtedy, gdy zmienia się twój własny rytm. Jeśli ktoś przez lata chodził do toalety codziennie rano, a nagle zaczyna robić to raz na trzy, cztery dni, to jest sygnał ostrzegawczy. Jeśli stolec zmienia kształt, jest coraz cieńszy, trudniejszy do wydalenia lub wywołuje ból, to również znak, że warto się temu dokładniej przyjrzeć. Organizm zawsze uprzedza o problemie, tylko trzeba nauczyć się go słuchać. Dlatego patrzenie na stolec nie jest niczym wstydliwym. Jest aktem troski o siebie. To tak samo, jak mierzenie ciśnienia, kontrolowanie poziomu cukru czy badanie skóry. Każdy z nas może bez wizyty u lekarza, bez badań, bez kosztów wykonać codzienną, dziesięciosekundową obserwację, która w razie potrzeby może uratować życie. I właśnie o tym jest ten film, o świadomości, o tym, by nie ignorować własnego ciała i by nie bać się faktów, bo wiedza, nawet niewygodna, daje nam siłę i możliwość działania. Zmiana kształtu stolca nie jest przypadkiem i nigdy nie dzieje się ot tak. Jelito grube to długi, elastyczny przewód, przez który masy kałowe przesuwają się powoli, stopniowo tracąc wodę, aż w końcu uzyskują odpowiednią konsystencję. Jeśli stolec zmienia swój kształt, oznacza to, że coś wpływa na drożność jelita lub zaburza jego rytm pracy.
Jednym z najważniejszych sygnałów, na które należy zwrócić uwagę, jest stolec cienki i zwężony, przypominający ołówek, wstążkę lub nieregularną, spłaszczoną rurkę. Dla lekarzy to często sygnał, że światło jelita zostało zwężone, czyli miejsce, w którym masa kałowa przechodzi, jest zmniejszone. Co może zwężać jelito? Najczęściej przewlekłe zapalenie, blizny po dawnych urazach lub operacjach, zmiany w elastyczności tkanek związane z wiekiem, ale także polipy i rozwijające się guzy, które rosną powoli, w ciszy, bez bólu i bez objawów, aż do momentu, kiedy zaczynają zmieniać kształt stolca. Dlatego ten objaw nigdy nie powinien być ignorowany, zwłaszcza gdy utrzymuje się tygodniami i powtarza się regularnie. Warto też zrozumieć, że każdy człowiek zna swój zwykły stolec. Twój organizm ma swoją normę, stały rytm, powtarzalny wzorzec. I właśnie od tego wzorca trzeba zaczynać obserwację. Nie porównuj się z innymi, nie oceniaj swojego trawienia według tego, jak wygląda u kogoś z rodziny, u partnera, czy według jakichś ogólnych poradników. Jeżeli przez lata twój stolec miał normalny kształt, a nagle zaczyna być spłaszczony, cienki, poszarpany, nieregularny, to jest zmiana, a każda nagła zmiana w pracy jelit wymaga uwagi. To organizm wysyła sygnał, że coś utrudnia przejście treści jelitowej, a jelito próbuje dopasować się do przeszkody, zamiast przepływać swobodnie. I tutaj pojawia się klucz: guz rośnie po cichu. Nowotwór jelita grubego rozwija się powoli, nie boli, nie powoduje gorączki, nie daje wyraźnego dyskomfortu. Często pierwszym, najbardziej subtelnym znakiem jest właśnie zmiana kształtu stolca. Jednak nie każda zmiana od razu oznacza raka. Czasami przyczyną mogą być zbyt mała ilość błonnika, zbyt mało wody, przewlekły stres, siedzący tryb życia, zmiany hormonalne związane z menopauzą lub tarczycą albo bolesne doświadczenia, które powodują, że człowiek odruchowo wstrzymuje wypróżnienie. W takim przypadku masa kałowa przesuwa się wolniej, twardnieje i w naturalny sposób zmienia formę. Również napięcie mięśni dna miednicy może powodować zwężenie stolca. Jeśli ktoś odczuwa ból podczas wypróżniania, ciało instynktownie chroni się i zaciska mięśnie, co sprawia, że stolec wychodzi wąski i cienki. To zjawisko jest częste u kobiet po menopauzie, u osób żyjących pod dużą presją emocjonalną i u tych, którzy doświadczyli bolesnych wypróżnień w przeszłości. Jednak tutaj również obowiązuje ta sama zasada. Jeżeli objaw utrzymuje się długo lub narasta, to sygnał ostrzegawczy. Obok zmian kształtu bardzo ważne jest zwrócenie uwagi na kolor. Stolec bardzo ciemny, czarny, smolisty, z połyskiem przypominającym smołę, jest jednym z najpoważniejszych sygnałów medycznych. Oznacza często krwawienie z górnego odcinka przewodu pokarmowego, z żołądka lub dwunastnicy. Krew w trakcie trawienia ulega rozkładowi i ciemnieje, dlatego jej obecność można czasem rozpoznać, zanim pojawi się ból brzucha lub osłabienie. Taki objaw wymaga pilnej konsultacji lekarskiej, a często natychmiastowego udania się na S O R. Z kolei świeża krew w stolcu, jasnoczerwona, obecna na papierze toaletowym lub wokół stolca, może wskazywać na hemoroidy lub pęknięcie śluzówki, ale może także być wczesnym objawem polipów lub zmian nowotworowych. I tutaj zasada jest identyczna, krew nigdy nie jest normą.
Jeżeli już się pojawia, trzeba zbadać. Warto również wsłuchać się w odczucia podczas wypróżniania. Zdrowe wypróżnienie daje uczucie pełnego opróżnienia jelit. Człowiek wstaje z toalety z poczuciem ulgi i braku nacisku w dole brzucha. Jeżeli jednak pojawia się wrażenie, że coś zostało, że trzeba wracać kilka razy, że stolec wychodzi fragmentami albo trzeba długo czekać bez efektu, to znak, że jelito nie pracuje rytmicznie. Ten objaw nazywa się blokadą ewakuacyjną lub trudnością w opróżnieniu i jest częsty u osób żyjących w stresie, odwodnionych lub jedzących mało błonnika. Z kolei ciągłe parcie, poczucie potrzeby pójścia do toalety mimo braku rzeczywistej treści jelitowej, nazywa się tenesmem. To również objaw, który powinien być wzięty poważnie, ponieważ często towarzyszy stanom zapalnym, zmianom strukturalnym jelita lub obecności masy, która drażni ściany jelita. Najważniejszą zasadą, którą musimy zapamiętać, jest to, że rak jelita grubego zazwyczaj nie zaczyna się dramatycznie, nie boli na początku. Nie daje gorączki, nie wywołuje natychmiastowych dolegliwości. Pierwszy znak może być cichy, niewinny cienki stolec. Dlatego obserwacja jest tak ważna codzienna, spokojna, bez paniki, ale uważna, wystarczy kilka sekund, to proste, to dostępne dla każdego. To bezpłatne. A może uratować życie. Wiedza jest pierwszym krokiem, ale prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, kiedy zaczynamy działać. To, co robimy każdego dnia, co jemy, jak śpimy, czy się ruszamy, jak reagujemy na stres, bezpośrednio wpływa na to, jak pracują jelita, a tym samym na ryzyko chorób, w tym raka jelita grubego. Nie chodzi o radykalne rewolucje ani restrykcyjne diety, które trwają tydzień i kończą się frustracją. Chodzi o małe kroki wykonywane codziennie, które razem mają ogromny wpływ na cały organizm. Jelita są narządem leniwym, ale jednocześnie niezwykle wrażliwym. Reagują na odwodnienie, brak błonnika, siedzący tryb życia i stres emocjonalny. Kiedy przez dłuższy czas pracują pod przeciążeniem, śluzówka jelit staje się podrażniona, mikrobiota zostaje osłabiona, a naturalna perystaltyka zwalnia. To prowadzi do zaparć, stanów zapalnych i utrudnionego usuwania toksyn. Dlatego podstawą zdrowia jelit jest nawodnienie. Woda działa jak smar, pomaga przesuwać masy kałowe w jelitach i zapobiega ich twardnieniu. W praktyce oznacza to, że powinniśmy pić wodę regularnie, a nie tylko wtedy, gdy czujemy pragnienie. Najprostszy nawyk to szklanka wody zaraz po przebudzeniu i potem jedna szklanka co jeden dwa godziny w ciągu dnia. To może wydawać się drobiazgiem, ale dla jelit to jak uruchomienie silnika, który przez noc był wyciszony. Drugim filarem jest błonnik, czyli naturalny materiał roślinny, którego organizm nie trawi, ale który odgrywa kluczową rolę w oczyszczaniu i odżywianiu jelit. Błonnik działa jak szczotka, nadaje masom kałowym objętość, zatrzymuje wodę, przyspiesza perystaltykę i pomaga zapobiegać zaparciom. Ale ma jeszcze jedną, równie ważną funkcję, karmi dobre bakterie jelitowe, czyli mikrobiotę.
Zdrowa mikrobiota działa jak niewidoczna tarcza chroniąca przed stanem zapalnym, infekcjami, otyłością, insulinoopornością, a nawet depresją. Aby zadbać o mikrobiotę, trzeba dostarczać błonnik rozpuszczalny i prebiotyki, które znajdują się w owocach, szczególnie bananach, jabłkach z skórką, kiwi, śliwkach, warzywach jak brokuły, marchew, cebula, czosnek oraz w pełnych ziarnach, siemieniu lnianym, nasionach chia oraz płatkach owsianych. Ale ważne jest, aby wprowadzać je stopniowo. Jeśli ktoś od razu zacznie jeść dużo błonnika bez odpowiedniej ilości wody, pojawią się wzdęcia i dyskomfort. Dlatego najlepiej zacząć od jednej łyżki siemienia lub chia dziennie, popijanej dużą ilością wody, oraz od jednej porcji owsa lub warzyw do każdego posiłku. Trzeci filar to ruch. Jelita są narządem mechanicznym, ich praca zależy od ruchu całego ciała. Osoby, które spędzają większość dnia siedząc lub leżąc, mają jelita, które pracują wolniej. To nie znaczy, że trzeba trenować intensywnie. Wystarczy dwadzieścia trzydzieści minut spaceru każdego dnia, najlepiej w spokojnym tempie, aby pobudzić jelita do pracy. Do tego warto dodać delikatne ćwiczenia ruchomości miednicy i brzucha, takie jak powolne skręty, kołysanie biodrami, naprzemienne podnoszenie kolan czy delikatne rozciąganie. Te proste ruchy poprawiają krążenie w jamie brzusznej i wspierają naturalną perystaltykę. Wiele osób zauważa, że wypróżnienie pojawia się dopiero po pierwszym ruchu dnia, to naturalna reakcja ciała, które potrzebuje aktywacji. Dla jelit bardzo szkodliwy jest ciągły stres, który powoduje napięcie mięśni brzucha i dna miednicy, co bezpośrednio wpływa na kształt i trudność wypróżniania. Dlatego jedną z najprostszych, a jednocześnie najskuteczniejszych praktyk jest powolny oddech przeponowy rano lub przed pójściem do toalety. Rozluźnia brzuch, miednicę i poprawia przepływ. Czwarty filar to profilaktyka medyczna. Po pięćdziesiątym roku życia każdy powinien wykonać kolonoskopię profilaktyczną, nawet jeśli nie ma żadnych objawów. Rak jelita grubego rozwija się powoli, a jeśli zostanie wykryty wcześnie, jest w pełni wyleczalny. Kolonoskopia pozwala nie tylko zobaczyć ściany jelita, ale także usunąć polipy, zanim zamienią się w nowotwór. To jedno z najskuteczniejszych narzędzi medycyny zapobiegawczej. Warto także wykonać badanie krwi utajonej w kale, które może wykryć niewidoczne gołym okiem krwawienie. To prosty test domowy, który można wykonać raz do roku, szczególnie u osób po czterdzieści pięć roku życia lub z historią chorób jelit w rodzinie. Kolejnym ważnym elementem profilaktyki jest dbanie o mikrobiotę jelitową poprzez regularne spożywanie produktów fermentowanych jogurtu naturalnego, kefiru, maślanki, kiszonej kapusty, kiszonych ogórków, kombuchy. To naturalne probiotyki, które wzmacniają florę bakteryjną jelit i chronią przed przewlekłym stanem zapalnym. Na koniec ważna refleksja, twoje jelita reagują na to, jak żyjesz emocjonalnie, strach, napięcie, wstyd, pośpiech, tłumienie emocji, wszystko to wpływa na jelita bezpośrednio.
Jeśli organizm jest w stanie ciągłego napięcia, jelita przestają pracować naturalnie, dlatego troska o jelita jest także troską o spokój wewnętrzny. Krótki spacer po posiłku, kilka spokojnych oddechów, niewielka przerwa w ciągu dnia, aby poczuć własne ciało to małe gesty, ale tworzą fundament zdrowia. To, co zobaczysz w toalecie, nie jest czymś, co powinno budzić wstyd, obrzydzenie czy chęć szybkiego zapomnienia. To jest język twojego ciała, cichy komunikat, który wysyła każdego dnia, zanim pojawi się ból, choroba lub poważne objawy. Każda zmiana w kształcie, kolorze, konsystencji czy rytmie wypróżnień jest informacją, że coś się dzieje czasem niewinnego, jak odwodnienie, a czasem bardzo ważnego, jak rozwijający się stan zapalny lub nawet nowotwór. I właśnie dlatego obserwacja własnego stolca jest jednym z najprostszych, najtańszych i najważniejszych badań profilaktycznych, jakie każdy może wykonać sam, w domu, bez specjalnego sprzętu i bez wiedzy medycznej. To tylko kwestia uważności, nawyku i zrozumienia, że troska o jelita to troska o całe życie, o energię, samopoczucie, odporność, zdrowie psychiczne, a przede wszystkim o przyszłość. Chciałbym, żebyś potraktował tę wiedzę nie jako źródło strachu, ale jako źródło siły. Bo kiedy wiemy, jak działa nasze ciało, kiedy je obserwujemy i reagujemy na jego sygnały, możemy zapobiec wielu chorobom, zanim się rozwiną. Możemy żyć dłużej, spokojniej i z większą świadomością. Możemy zadbać o siebie i o tych, których kochamy. A to jest jeden z najbardziej wartościowych darów, jakie możemy sobie dać. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, jeśli poczułeś, że otworzył oczy albo zmotywował Cię do dbania o swoje zdrowie, zostaw komentarz i zasubskrybuj Zdrowie plus Życie. To właśnie dzięki Twojemu wsparciu możemy tworzyć treści, które naprawdę pomagają ludziom. Udostępnij ten film komuś z rodziny, przyjacielowi, komuś, kto może go potrzebować, bo czasami jedna rozmowa albo jedno obejrzane wideo naprawdę może uratować życie. W Zdrowie plus Życie wierzymy, że Twoje zdrowie to Twoja przyszłość i zasługuje na troskę codziennie.